Muszę przyznać, że denerwowałam się przed tą randką, bo wiesz, jest masa pozerów na świecie.
Tak, święte słowa. <laughs>
Aha, a to coś trenujesz?
Wiesz...
Aha, no przecież oczywiście, że nie. Ale może się zastanowisz, ha? Tężyzna fizyczna jest niezwykle ważna dla Shannon. Po niej to świetnie widać, nie?
A, świetnie widać.
Perfekcja.
Jesteśmy w restauracji, halo!
Cześć, na wynos dla Lucy.
Już, jedna sekundka.
Masz taki egzotyczny akcent, wiesz?
A, tak? Dziękuję ci bardzo. Ja właśnie...
Znam kogoś, kto może ci go poprawić i też będziesz mówić normalnie jak człowiek.
<laughs> Gorąco tu jakoś, czy jak? A jak ci smakuje danie?
Zaraz chwilę, zaraz chwilę. Czy ty nosisz perukę?
Co? O, chyba raczej nie.
Wiedziałam. Jesteś pozer. Nie cierpię pozerów.
O, co? Nie, te pukle są moje własne.
Tak, akurat. Wiesz, co teraz zrobię? Zerwę ci zaraz to cudo z głowy i pokażę wszystkim, jakim jesteś łysym pozerem.
Chyba jednak nie, panienko.
Halo? Halo? Jesteś...
Hej, Gru!
No cześć, Lucy! I co tam słychać?
O, twoja dziewczyna chyba trochę odleciała. Jakby dostała lekki środek uspokajający dla łosi. Mrugnęłam, bo dokładnie właśnie tak się stało.
Scusi, co tutaj? Nie lubi?
O, ona tylko...
O, sì, sì.
No, zabieramy ją stąd? To był dziwny wieczór. Zaliczyłeś najgorszą randkę w życiu.
Ha, w pełni się zgadzam.
<laughs> Nie martw się. Może być już tylko lepiej, nie? Poza tym możesz pożyczyć mój usypiacz. Sama musiałam użyć go na którejś randce.
Tak, wiesz co, jeśli chodzi o randki, to chyba ta jedna mi wystarczy. <laughs>
No, dobranoc, partnerze.
Było śmiesznie.
Tak, całkiem nieoczekiwanie było.
A, tak, tak wiesz, między nami. Dużo lepiej ci z łysiną. Na razie, do jutra.